Siemano, cześć, witajcie. dwudziestego pierwszego grudnia, zbliżają się święta, e, więc pomyślałem, że pójdę za takim trendem i zrobię bałwanka z tych balotów. Trzy baloty. Trzy baloty będą e, takim szkieletem tego bałwana. Nie będzie to byle jaki bałwan, bo będzie to bałwan mój, czyli w wersji Deluxe, Prestige, M-Pakiet. Jak zwał, tak zwał. A jak on będzie wyglądał, to niedługo się przekonacie. Dobra, zajeżdżamy teraz na działkę, na której będzie usadowiony bałwan. Jestem tutaj z tym moim starszym potomkiem Alanem.
Cześć.
<laughs> E, I tak, docelowo bałwan będzie tak jakieś cztery pięć metrów od, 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 od drogi strony zlokalizowany.
Znaku? No.
Mamy tutaj ze sobą na przyczepie jego ręce, czapkę, karton z nosem i wszelki potrzebny asortyment, który nam posłuży do jego produkcji.
No, no i miotła z patyków, które ci się udało zebrać.
Dobra, jedziemy tak, objedziemy i ze skosu się, się ustawimy. Będziemy was zaraz informować w dalszych, w dalszym postępie prac. Myślałem, że takie mokre będzie. Co? Eee, tak, dokładnie. Dasz sobie z nim radę? Dobra, mokre. Jeszcze mokre. Eee, tak, dobra.
Сигма, сигма бой, сигма бой, сигма бой. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Musisz to powtórzyć. <laughs> A nie boli cię nic?
Nie boli.
O, <laughs> proszę. A to nie widziałeś tej, tej gałdy tutaj, no, no to jest normalne.
No. Prawie mi gałka spadła.
Tutaj, tutaj będzie miał zakop.
Ale że się...
Ale nie boli cię?
Nie.
Weź idź do ciągnika i se popraw te skarpety. Wiesz co, nawet naciągnij skarpetę na, na spodnie.
Cały pomysł może spalić na panewce z tego względu, e, z tego względu, moi drodzy, że e, taki czynnik jak wilgoć.
Oko.
Folia jest mokra. Więc nie wiem, czy tutaj, czy tutaj
Tata, nie wiem, czy ta marchewka się przyklei.
marchewka, e, marchewka się przyklei, bo my ją oprócz na taśmę blistrową dodamy jeszcze ją do, i ją obkleimy folią e, naprawczą, taśmą naprawczą.
Po prostu tak dookoła, całe to.
Nie, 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 tylko dookoła marchewki. Tylko dookoła marchewki.
Ale zobacz.
Nawet, na, dobra, zacznę.
Co to ma być?
Oczy. Dobra, więc e, w procesie, w procesie tego będziemy, posłużymy się tak e, szablonami. No dawaj te oczy. Dawaj te oczy, Alan.
Tu?
Mhm.
To?
Tak, oczy. To są oczy. To są oczy, mój drogi.
Mogę spróbować.
Czekaj, Alan, ja sprayuję, bo tutaj nie ma, nie ma tej mowy o jakichś poprawkach. Yy, przytrzym tylko to, tak, o, ręką, zatrzymaj. Żeby ci nie owiało, dzidziuś. Dobra. Dobra, nieźle.
Jakoś ja.
Jakoś, jakoś. Yy, trzymaj puszkę, ty nie sprayuj. Teraz podczepiamy marcheweczkę. Tylko tak, dobra, chyba w takiej pozycji. Będzie ona jeszcze będzie obklejona. Słabo to się będzie ona się trzymać, coś czuję. No, słabo się będzie trzymało. Więc tutaj będziemy się posiłkować. Alan, ty byś to trzymał. Tak, żeby nie opadło. Dobra. Będziemy się posiłkowali taśmą naprawczą do balotów. Niżej, niżej, bo ja na oczy będę wchodził.
Bierzemy. I w bok lekko przestawić. Ale dobra, patrz, on będzie musiał stać.
Rozpoczęłem.
O, tak, tutaj, o, w tą stronę rączka. Tak będzie musiał stać.
No.
O, tak tutaj, tutaj ma być. Tak stoi rączko i w ogóle. I tutaj będzie miotła. Dobra. Chodź, Aluszek. Będziemy sprayować.
Dobra.
Yy, daj szmatki. Tylko uważaj na nożyka. Zrzuć ten nożyk, żebyś się nie skaleczył.
Kolejna dziewczyna się popatrzyła, trochę podobno jak, jak pani nauczycielka od mojej matmy.
Dobra, niech się patrzy. Biały.
Proszę.
Biały, dobra. Popatrz, czy się dobrze nagrywa, czy nie trzeba podnieść.
Dobrze, dobrze.
O. Eh, białe te guziki trochę. No ale dobra. Dawaj, dawaj bliżej. Tego robisz ty, a tego na dole robię ja. Patrz. Tutaj będę ci trzymał. I sprayujesz tak czarnym. Dół i górę. O tak. Tak. A potem białym, delikatnie, a potem delikatnie białym, tak o, na wierzch.
Ha, już.
O, o i zostaje taka, taka kulka. Dobra, więc tak. Ja ci białego podam, trzymasz. Kuleczka, o. Taki uśmieszek. No. Dobra, dobra, dobra. Teraz na górze. No. Trochę, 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 trochę.
Ale brzydko.
Dobra, dobra. Ja trochę przytrzymam tego białego. Ładnie, nie gadaj. Dobra, ma guziki, ma guziki, to się liczy. To się liczy.
Ten jeden węgielek trochę się roztopił.
Dobra. To się roztopił, no właśnie. Ważne, że, ważne, że twarz.
Ale to biały chyba.
Ważne, że twarz ma. Dobra.
I oto widzowie. Widzowie, oto są łapy bałwana, rękawiczki. I wiecie. Tata przestawia belę, bo jest trochę za krzywo. Kurde, ale mi zimno w łapy. Dobra. Rękawiczki założone i gotowe. Huh. Od razu lepiej, cieplej na bank.
I oczywiście zostawcie suba i lajka. Czekaj. No i teraz. I też pięknie wygląda. Teraz, teraz.
Teraz, moi drodzy, w ruch idą ciężkie narzędzia, młotek pięciokilowy. A po co? Bo będziemy wbijać w ziemię miotły. Mamy końcówkę, mamy rurkę od miotły, mamy tam. Ta miotła się musi sama trzymać. Teraz tak. Eee, dobra.
Dobra. Robota zrobiona, kurde. Dobra. Chyba widać wszystko dobrze. Nie, kurde.
Teraz do góry i kabelki montujemy. Dawaj, Januszku. No to... No i co? Jak?
Dobra. Jest tak.